Witamy się z Hereford, z nad rzeki, z doliny Wye. Dopiero przyjechaliśmy. Dziewczynki poszły z babcią na plac zabaw i pochodzić. My się rozkładamy. Tu jest Mariusz.
Hello, hello, buongiorno, buongiorno.
Tak, i dzisiaj na luzie. Tu jest zaraz obok e, kempingu restauracja.
A słuchajcie, jaka Ameryka jest, jest, jest dosłownie dwadzieścia pięć po, dwadzieścia pięć po drugiej. No, nie siódma, tylko druga godzina, pięknie.
Jesteśmy już na miejscu, tak, bo dzisiaj dziewczyny miały dzień wolny od szkoły, więc e, skończyliśmy troszeczkę wcześniej pracę, mogliśmy wyjechać. Więc na pewno dla nas jest duża różnica, nie przyjeżdżając nigdzie tam o piątej, szóstej, siódmej wieczorem, tylko no wcześniej. Także później pójdziemy sobie zjeść obiad. Tutaj jest restauracja zaraz przy wjeździe na kemping, przy rzece. Także tam sobie zjemy obiad. Taki na bardzo takim, na takim luzie chcemy mieć weekend, że nie będziemy nigdzie biegać, nic wielkiego robić, tylko po prostu zrelaksować się, posiedzieć. Nie, Mariusz, nie będziemy nic latać, biegać, tylko relaks ten weekend.
Nie, naprawdę relaks.
Także do usłyszenia później.
Nie, to tak muszę...
Na, na ten wypad bierzemy markizę, rozkładamy. Może następnym razem nam się uda nagrać, jak już teraz nam to wychodzi. Dosłownie trzy minuty i wszystko jest rozłożone. Także
Ja tak sobie właśnie myślałem, że myśmy wam powinni pokazać, jak to się rozkłada, jak już umiemy to robić, a nie jak byliśmy zieloni.
tak. A nie jak pierwszy raz rozkładaliśmy i patrzyliśmy na YouTube, jak to się <laughs> robi. Tak. Ten kemping, w którym teraz jesteśmy, Lucksall Camping w Herefordzie, jest najbardziej zadbanym kempingiem, na jakimkolwiek byliśmy. Najbardziej zielonym, najwięcej kwiatów, krzewów pięknie przystrzyżonych. Jest naprawdę mega fajnie. Ja wam pokażę teraz tylko tak szybko toalety, jak wyglądają. Też są mega fajne i zadbane. Jest naprawdę urokliwie. Tak wyglądają toalety. Wszystko czyściutkie. Naprawdę mega, mega, mega zadbane. Więc polecamy, jeżeli ktoś w te tereny chciałby się wybrać, bo jest naprawdę fajny. Tak wyglądają toalety z zewnątrz. Tutaj jest miejsce do mycia e, talerzy, jakichś brudnych naczyń. Także naprawdę bardzo fajne miejsce. Bardzo. A teraz idziemy do restauracji na jakiś obiadek.
Co foszysz? Wkurzasz ją tym, jak tak kręcisz, a potem się dziwisz, że skacze za tobą. Tu Oliwka. Oliwka, co robisz? Oli? Oliwka skrobie. Oliwkę nos swędzi, bo Oliwka jest alergikiem. A tu proszę, przy piwie siedzi mama i synek. Mencle głodny, Mencle zły.
Nie, jaki zły.
Musimy...
Nie, my sobie wypił piwo, taki zmęczony po całym dniu, tak trochę. Uh.
Śpiący. Zobaczcie, jak fajnie, jakby zielono.
A to fakt.
Przy każdym, tutaj przy wodzie, każdy ma zejście do rzeki.
Nie każdy, ale jest bardzo blisko.
No tutaj są słódki, można sobie zejść do rzeki. Ale z dziećmi poniżej chyba ósmego roku życia w ogóle tutaj nie można e, stacjonować przy tym, e, z tej strony, przy rzece, więc my jesteśmy tam troszeczkę dalej. I no jestem ciekawa, czy my coś zjemy, bo widzę, że jest dużo ludzi. No mówiłam, żeby...
No nie rozumiem, bo tam dalej jest też jeszcze restauracja Bedziu.
Ale mówiłam, żeby zamówić sobie już na którąś godzinę. Mariusz mówi, nie, nie, nie. A tu jest fajne miejsce, więc podejrzewam, że może być całkiem sporo ludzi tam. Zobaczymy. Tu z tej strony są domki holenderskie. I one... Można je wynająć część, ale część chyba jest na stałe, po prostu przez cały rok ktoś płaci.
I też ja mam paper airplane.
Sophie się bawi samolotem z papieru. Bo są bardzo zadbane, tam normalnie ogródki są dookoła zrobione, tak myślę, że, że może większość ludzi to ma na stałe tutaj. A tutaj widać już restaurację, także bardzo blisko tutaj. I ona jest właśnie całkowicie przy rzece.
Idziemy.
Mamy nadzieję, że usiądziemy sobie na zewnątrz, żeby piesek sobie mógł pobiegać, że dadzą mu troszeczkę wody do picia.
Jakiś fish and chips.
Także mega, mega fajnie. A reszta idzie tu. Ktoś tam biegnie, jakieś słoniątko. Oliwieta. Oliwieta słoniątko. O, to było blisko.
No to co, dotarliśmy do lokalnej restauracji.
Kempingowej restauracji, ale z zewnątrz też mogą ludzie przyjść.
Kempingowej restauracji, ale bardzo fajna jest, bardzo fajna. Także mam nadzieję, że dostaniemy smaczne fish and chips. Zobaczcie, jak to fajnie.
Nie równi. Z tamtej strony już jest rzeczka, więc też fajnie można sobie zejść.
Dziewczyny już tutaj mówią, no dalej, chodźmy na dół, chodźmy na dół. Tak, Sofii, ty masz soczek. Wszyscy widzą, że Sofii ma soczek. I jej królowa też ma jeszcze jedzenie, oczywiście, żeby była spokojna. Więc
Ale ja mam orange i Olivia ma
Tam są miski dla psów też.
dla każdego.
purple.
Miski dla psów z wodą, także jest wszystko przygotowane. I tutaj wszyscy siedzą z, ze zwierzątkami swoimi.
Także dla każdego coś miłego.
Przyszło jedzonko.
Przyszło, przyszło.
Fajnie tak czasami, nie trzeba samemu robić.
Yeah, I also need it.
Na pewno.
Chociaż oczywiście lodówka cała jest pełna, nie? W, w karawanie.
No i tam, oj, tam raz nie zawsze.
You also need ketchup, Olivia.
Zobaczcie, jak to fajnie dookoła wszędzie.
I also need ketchup.
Mhm. Mega fajnie.
I need ketchup as well.
Teraz jemy.
Open the bag.
Jemy.
Which bag? Oh yeah.
To weźmiecie?
<laughs> Jest Beci, tu jest moja. Ja ubrany. Becia też kamizelkę.
I mamy w końcu możliwość pływać sami.
Sami, więc płyniemy w tą albo w tą i nie wiemy.
To i nie wracamy. W ogóle zostawiamy tu babcię z dziećmi
A babcia z dziećmi.
Babcia z dziećmi idzie patrzeć.
i wracamy za tydzień. Jesteśmy na środku rzeki Wye.
Cześć, cześć.
Um, babcia została, my sobie pływamy. I w ogóle ten odcinek chcemy zadedykować tym, którzy tak jak my są sami zdani tylko na siebie. I tak jak my na przykład czekaliśmy rok, żeby zrobić cokolwiek samemu, żeby gdziekolwiek wyjść, żebyśmy mogli z kimkolwiek zostawić bab- y, dzieci.
Dzieci.
Więc na pewno ci, którzy mieszkają też za granicą lub daleko od rodziny swojej, wiedzą, tak.
Wiedzą, o czym mówimy.
No i nie jest to łatwe, słuchajcie, cały rok, cały rok czekaliśmy, żeby gdziekolwiek wyjść. Mamy jakieś grono małych znajomych, ale to są znajomi, którzy w ciągu tygodnia też pracują, a w weekendy to oni też po prostu chcą ten czas spędzić ze swoimi rodzinami, porobić coś.
Ze swoimi, ze swoimi dziećmi, dokładnie.
Nie mamy tak, my nie mamy takiej, nie chcemy po prostu już jeszcze prosić, żeby ktoś na przykład z dziećmi został w weekend, bo my sobie gdzieś tam chcemy pójść, gdzie reszta znajomych jest w takiej samej sytuacji jak my.
Jasne.
Więc tak, więc my używamy, jak widzicie.
Więc mama poszła z dziećmi na plac zabaw, a my teraz na paddleboard. Czekamy na, na Patrycję. Patrycja za chwilę do nas też dołączy z naszej Caravan Adventures.
Tak, Patrycja, tak, i, i posiedzimy sobie wieczorem. Nic kompletnie nie mamy planów wielkich, nie będziemy biegać, nie będziemy zwiedzać.
Mm-mm.
Popływamy sobie, bo mimo że jest pochmurnie, to nie ma żadnego wiatru, jest super pogoda na pływanie.
Ale zobacz, bo widzisz teraz jak nas zobacz, jak nas teraz ten y, nurt nas nosi.
Troszeczkę nas znosi do tyłu, więc wychodzi na to, że płyniemy teraz pod prąd, więc fajnie, bo z powrotem będzie się płynęło szybciutko i fajnie. No i tak właśnie Pozdra- pozdrawiamy Was.
Pokaż będzie w tamtą stronę ten most może jeszcze.
W drugą stronę, jak to wygląda.
Cisza, spokój, natura, ptaszki śpiewają.
Tak, jest mega.
No fajnie.
A powiem Wam, że mamy bardzo dużo stresów ostatnio. Ja jeszcze został mi miesiąc pracy i zostanę bezrobotna. Pierwszy raz od piętnastu lat.
Ja z kolei mam duży zapieprz przy pracy.
Tak, no ja powoli rozglądam się za inną pracą, ale nie będzie łatwo znaleźć takie godziny, które mi odpowiadają, więc jest troszeczkę stresu. Jestem bardzo zajęta też w pracy, bo to już jest końcówka, a ja pracuję w, w kadrach, więc dużo się dzieje, więc nie jest łatwo teraz. Więc taki reset nam jest potrzebny obojgu.
Zdecydowanie.
I trzymajcie kciuki, żebym znalazła nową pracę.
Przyszedł torcik. Piękny. Patty zrobiła. Dla Moniki.
Starałam się. O mało co miksera nie spaliłam w kamperze, ale dobra, dało radę.
<laughs> Zobacz. Piękna sprawa. Beza Pawlowa i mascarpone i śmietanka, nie?
Tak, tak, i owoce.
Będziemy jeść. Nasz, week, nasz weekend dobiegł końca. W sumie dużo nie robiliśmy. Wczoraj posiedzieliśmy ze znajomymi. Koleżanka miała urodziny. Mieliśmy iść do restauracji na naszą rocznicową kolację, ale tak było fajnie, siedzieliśmy sobie i objedliśmy się w ciągu dnia, że nie było sensu. Popływaliśmy sporo na supach w ten weekend. Teraz musimy je troszeczkę umyć, zanim je spakujemy.
Tak, musimy je troszeczkę umyć.
Tak, musimy umyć. Ty dzisiaj pływałeś, to ty umyjesz.
I to. To i to.
No i zbieramy się i do następnego. Nie, Mariusz?
Zbieramy się do następnego. Pa!
Pokażemy wam, jak szybko składamy roletę przed wyjazdem. Złożone.